Zarąbisty masaż, polecam.
Dzień dobry. Musi pan zobaczyć, czy będą gorące. Niech pan sparzy pan się, czy jest okej.
Mhm. Mhm.
Haliny.
To jest po prostu najlepszy, cudowny masaż gorącymi kamyczkami. Nie wiem, skąd były kamyczki, ale chyba z księżyca sprowadzane, bo tak przyjemnie. Słuchajcie, no było dziesięć na dziesięć.
Miliony, nie, nie, cztery miliony. Ja jednak stoję, ja stoję w więzieniu. Cztery miliony. No nie, ja będę miała pięć teraz. Zostawiam bez komentarza.
Na łokieć prawie do tego palca.
Dobra, y, y, robimy y, bransoletki, robimy y, paznokcie, tatuaże i tyle.
Poka- Kara, pokażesz? Jak to się robi? Opowiadaj.
No, trzeba nałożyć takie na dwa, ósemkę zrobić na dwa palce. Tutaj o. Potem trzeba i tą ósemkę na górę.
Albo ciszej.
I tak ciągle, tylko bez ósemki.
I tak bransoletka tak wychodzi, no i można, i tu są takie specjalne zawieszki i można ściągnąć sobie dalej tak robić, powiększyć.
Paznokcie robimy i tatuaże. Ja sobie dziś paznokcie z nudów zrobiłam.
Szota waliliśmy truskawkowy, chcę was spróbować.
Co nagrałem?
Tu mamy izolatkę, jak pan ocenia izolatkę? Dzień dobry.
Yy, robiłem makijaż Chińczykowi. Yy, będzie robić makijaż Gabi. Dlaczego ja?
Przydam na makijaż, bo zmieniam płeć.
Troszkę się zrobiło, ale trzeba zakryć taką korektor. Czy życzy pani doklejone rzęsy sobie?
Nie.
No i dobrze. Nałożymy teraz korektor, którego nie, nie umiem nakładać. A dobra, tak się nie
Oczy, oczy.
Oczy, to mamy taką paletkę cieni. E, z Lovely chyba. Nie wiem, nie moje. Nie moje kosmetyki. Ten. Nie umiem cieni nakładać. O Boże, troszkę plamkę się zrobiła. Mamy ten i będziemy robić kreski.
Ja pierdolę.
Temu chyba zrobię. Możemy mu zrobić taki emo makijaż.
Malutkie.
Mhm.
Ja pier...
Nie.
Jaka jestem piękna.
W naszym pokoju mamą y, robimy tatuaż.
Bałagan!
Się odkleja się, ściągasz.
No źle to robi. Mi wychodzi najlepiej.
Nie.
O, kupiłam sobie Energylandii.
Że przychodzą do nas wszyscy.
Co?
Wszyscy, bo nic, po prostu im się nudzi na, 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 od razu do nas przychodzą.
Balkon mamy i dużo osób tu przychodzi. Przychodzi na balkon i nas to wkurza.
Bardzo dużo osób do nas chodzi.
Pierwszą zasadą nie celujemy w ludzi, czyli na przykład jak traficie w coś i mówicie, ale fajnie, to nie odwracacie się z lufą do innych. Druga zasada, nikt nie może wejść przed osobę, która celuje. Nie, nie trzymamy palca na spuście, najlepiej tutaj jest, jest ta kropka. Najpierw podnosimy broń, stawiamy najlepiej tutaj, jeśli ktoś chce sobie trzymać, to może w ręce sobie trzymać.
Jest!
Strzelam tak, żeby wycelować, nie że ym, celujemy tak bez sensu bum bum bum, tylko trzeba wycelować i trafić.
A teraz pokażemy wszystkim, jak dziewczyny strzelają.
Ja już jestem w dwóch przebieg. Jak to poleciało?
Pięknie, też ładnie strzela.
To chyba...
Ładuj.
dziewięćset siedemdziesiąt siedem.
Świetny i stoczyć walkę! Ale nie chcę z nią walczyć!
Każda pani musi walczyć! Każda pani musi. No nie wyleczać!
A ja muszę się z tobą bić? O, ja nie wierzę, ja
Rysuję pięknego kwiata.
To nie tyknę. Dostałam.
Ale będzie serduszko piękne.
Zapraszam do naszego pokoju strachów.
Idziemy do żaby.
Bardzo fajnie.
To najpierw spacer w dół.
Góry. Nie chce mi się.
Jej się nie chce, Justyna, ją teraz noga boli.
O Boże.
Będzie romantyczny film. O, jest i łysy.
Pozdrawiamy Julkę.
Co się stało w buzie?
Pomocy.
Widzę, że ci się ten...
Fajnie, chyba.
Kosę wziąłeś? Ze sobą? Pokaż.
Przyjdę za pół godziny, żeby...
Zawsze uzbrojony. I uwaga, i jest.
Nie, to, to jest mega mocne. Stop, stop.
Dobra, powiedzieć.
Ja chcę do domu.
Ja chcę do domu już. Właśnie, stop. Składam skargę na to, że pobudki są o godzinie siódmej, bo jakby ja o godzinie siódmej to ja mam fazę R E M, co nie? Ja się wybudzam i ja jestem nie przy... Okej. <laughs> Właśnie.
Ale on tak powiedział. Twój tata tak fakty.
Nie mogę się ruszać parę dni.
Szpaga zrobiłeś cały taki się... Przykazałem, że nagle remont żabki. Co się wtedy wydarzy? Żabka w remoncie nie odda bez walki? Dama złapiecie. Albo dopóki nie dojdziemy do żabki. Krępujące, nie?
Tak, proszę już. Dziękujemy
Pa, pa!
Wojtek kiedyś za- złamał piszczel?
Mhm, całkiem niedawno. Nie wesoło, nie?
Już mam za dużo takich z zimowego, co zrobiłam, nie wyglądam jak... Nie będę mówić brzydko, bo mama to ogląda.
Pozdrów mamę.
Pozdrawiam. I Oliwkę też.
Masz łączność z bazą?
All the memories, all the words, all the stuff I never said. The memories, all the words, all the stuff I never meant. The memories, all the stuff, all the words I never said. All the memories, memories.
Od najdawniejszych czasów ludzie spoglądali w niebo i zastanawiali się, czy jesteśmy sami.
Nie.
Nie. Ja nie.
Dobra. Ola.
Od niej pięć swój. Będzie dobrze.